Ja nie jestem wodzirejem w trakcie spotkań towarzyskich. Raczej jestem obserwatorem, słuchaczem niż tym, który opowiada żarty, anegdoty z planu filmowego, z tras koncertowych. Nie. I dla mnie najważniejsze w tym wszystkim jest to, że te piosenki, że ta płyta jest po prostu rodzajem rozmowy z ludźmi, którzy chcą posłuchać muzyki doktora Misio. I to jest chyba rzecz dla mnie absolutnie najważniejsza. To, że mogę się podzielić swoimi obserwacjami, emocjami, to, że też momentami, no to jest jakiś rodzaj też takiej autoterapii, że jednak rozbieram się do golasa, zdejmuję tam te kolejne warstwy ubrania, potem tam te kolejne warstwy ochronne i staję i mówię, taki jestem. No. Nie najpiękniejszy, nie najmłodszy, nie najmądrzejszy, ale tak to właśnie wygląda w moim wypadku. I jest też coś w tym, ja nigdy nie byłem na kanapce psychoanalitycznej, nigdy. Coś w tym jest, że ta muzyka, koncerty, a w tym wypadku płyta bardzo, może nawet najbardziej, jest pewnym rodzajem takiej psychoterapii, że te wszystkie rzeczy, których ja się boję, a jest ich od groma, przerabiam, oswajam je, nazywam, próbuję się z nimi zakolegować.